Jeśli jednak naszym takim celem w życiu jest szczęście, <clears throat> ja dostrzegam, i nie tylko ja, dostrzegam tak jakby zgromadzone kilka problemów wokół tego szczęścia. Jest taki współcześnie żyjący, dość ciekawa, barwna postać, filozof słoweński, też człowiek mocno się interesujący psychoanalizą. On stwierdza, że szczęście, jakby jego zdaniem, szczęście nigdy nie było ważne, bo tak naprawdę problem polega na tym, że my nie wiemy, czego tak naprawdę chcemy. No i teraz, jeśli sobie zakładamy, że osiągniemy szczęście, jeśli uda nam się dojść do jakiegoś punktu, uda nam się spełnić jakieś założenie, uda nam się jakieś konkretne osiągnięcie, no to niestety szczęście to nie jest ten konkretny punkt. Nie wiem, czy tak macie, ale bardzo często w życiu wydaje, czy kojarzycie, mieliście już takie doświadczenia, ja już miałem wiele, że wydaje nam się, że jeśli coś zrobimy, to będziemy wreszcie szczęśliwi, to jest to, czego chcemy, dochodzimy tam, rozczarowanie. To niestety nie jest to, to niestety nie daje nam tego poczucia szczęścia. Tutaj Žižek z obrazka, on taką fajny przykład używa, że często ludzie w długich związkach, na przykład w związkach małżeńskich, fantazjują o kochanku, fantazjują o kimś jeszcze innym, gdzieś tam z boku, ale okazuje się, że kiedy nagle znika, dajmy na to, partner, znika żona, znika mąż i teoretycznie można by było spokojnie się, nie wiem, związać z tym kochankiem, czy mieć relację z tą trzecią osobą, ta trzecia osoba jakby przestaje być naszym pragnieniem, przestaje być dla nas interesująca. W taki trochę pokręcony sposób działa nasz umysł. To jest dużo, dużo procesów takich mocno podświadomych, które niestety to sprawiają, że czasem wydaje nam się, że fantazjujemy, że pragniemy o czymś, co jest tak naprawdę naszym lękiem, czego tak naprawdę wcale byśmy nie chcieli, czy jest to po prostu związane z sytuacją, w jakiej się znajdujemy. Więc pierwszy problem na drodze do szczęścia to jest to, że nie wiemy tak naprawdę, czego chcemy. Jest to bardzo skomplikowane, żeby do tego dojść. <clears throat> Myślę, że wielu z nas też, niezależnie od tego tak dokładnie w co wierzymy, jaki system wartości, jaką filozofię życia wyznajemy, chcielibyśmy, jest w nas takie pragnienie, żeby znaleźć tą taką instrukcję do życia, znaleźć tą właściwą ścieżkę i jeżeli odnajdziemy tą taką najlepiej uniwersalną, czyli nie wiem, będziemy się kierowali jakimiś wytycznymi dla wszystkich prawidłowymi, to będziemy szczęśliwi, czyli że szczęście miałoby być takim życiem według określonego sensu, według określonej instrukcji.
Niestety moim zdaniem, nie tylko moim, tak też nie jest. To jest bardzo często powód rozczarowań, o tym często słuchają psychoterapeuci w swoich gabinetach od ludzi, którzy wydawało im się, że jeśli się będą kierowali pewną utartą ścieżką, to będą szczęśliwi i szczęśliwi nie są. Tutaj być może znacie tego pana, też was pewnie... Dalej Dżuma jest lekturą w szkole? To dobrze, fajna książka. Albert Camus, on tutaj takie fajne zdanie, jakby twierdził, że człowiek cały czas woła o ten sens, zadaje pytania, chciałby dostać odpowiedzi absolutne. Niestety świat pozostaje głuchy, nie odpowiadał na te pytania i dlatego ciągle się bijemy, zderzamy z tym poszukiwaniem sensu w życiu. U mnie na różnych etapach życia też jakby przerabiałem, wydawało mi się, że odnalazłem ten wątek, odnalazłem ten klucz, że okej, to jest teraz sensem życia. To były różne rzeczy, wymieniam w kolejności losowej, nie wiem, pieniądze, zabawa, seks, rodzina, związek, rozwój, twórczość. Każda z tych rzeczy po pewnym czasie jakby dochodziłem do wniosku, że niestety nie. Ona sama w sobie nie rozwiązuje tej takiej zagadki istnienia, nie daje mi ostatecznego rozwiązania, nie daje mi tak naprawdę szczęścia. Trochę jest oczywiście tak, że w każdej z tych rzeczy jest coś dobrego, jest coś, co można znaleźć dla swojego życia, ale nie ma tej takiej uniwersalnej niestety prawdy. Choć zaczynam przynajmniej z wiekiem doceniać sam ten proces poszukiwania i dążenia do gdzieś odkrycia tego swojego sensu życia, tworzenia go. <clears throat> Myślę, że bardzo wielu z nas też szczęście utożsamia z takim poczuciem świętego spokoju, z poczuciem, że jest okej, nic się nie dzieje, nie cierpimy, nic nas nie boli, nie przeżywamy żadnej tragedii w życiu. Niestety tutaj chociażby ten fatalizm, o którym wspominałem, się ujawnia. Życie ma wiele cech tragicznych i jeśli nastawiamy się, że szczęście będzie brakiem cierpienia w naszym życiu, to też się rozczarujemy, bo niestety tego cierpienia będzie dużo w naszym życiu. U jednych mniej, u innych więcej. Życie absolutnie też nie jest sprawiedliwe pod tym względem, ale wszyscy się musimy zderzyć z tym, że kiedyś umrzemy, że nasze życie będzie się wiązało ze stratą, z zagubieniem, z bólem fizycznym, z cierpieniem fizycznym, psychicznym. Jest w dużej mierze niestety niezależne od nas. Oczywiście mamy wpływ na wiele rzeczy, ale przydarzy się sytuacja totalnie od nas niezależna i jakby zupełnie zmienia reguły gry, w której się znajdujemy. No i tak jak mówiłem, kończy się tragicznie, kończy się śmiercią. No właśnie, jeśli szczęście jest takim naszym celem, no to mamy trochę przechlapane, bo obawiam się, że tego szczęścia w takiej klasycznej definicji, jako osiągnięcia, jako braku cierpienia, jako postępowania zgodnie z jakimś utartym sensem, z drogowskazem, niestety nie ma, on nie istnieje.
<clears throat> Na pocieszenie, że uważam, że jest w tym trochę takiej manipulacji, która obecnie się dzieje wokół tego szczęścia, to to szczęście jest takim trochę produktem w dzisiejszych czasach. Trafiłem na taką fajną książkę pod tytułem jakby Przemysł szczęścia. Jakby to szczęście w bardzo wielu, wielu dziedzinach, sektorach gospodarki, rynku jest nam tak trochę wtłaczane, że musimy być szczęśliwi właśnie w ten taki sposób, jak, nie wiem, z reklamy piwa, że tam wszyscy po prostu szaleją, są super szczęśliwi. Kiedyś na taki żart trafiłem, że terapeuta tłumaczy facetowi, który do niego przyszedł, że no ten poziom szczęścia, który widziałeś w reklamie jakiejś tam marki piwa, no on nie istnieje, jakby tak twoje życie nie będzie wyglądało, na pewno nie będzie wyglądało przez cały czas. I jeszcze kończąc ten trochę rozdział z Žižkiem, którego wspominałem, on często powraca do takiego zdania, że musimy o tym pamiętać, że mamy to pozwolenie, żeby nie być szczęśliwymi, w sensie nie musimy być szczęśliwi cały czas. Trochę tworzenie sobie takiej presji na takie spłycone szczęście, na poczucie tych wszystkich jakichś takich super hura emocji jest fałszywe i jest ślepą uliczką, dlatego warto też sobie pozwolić nie przeżywać tego szczęścia cały czas i nie czuć, że dzieje się coś strasznego w naszym życiu, jeśli nie jesteśmy cały czas uśmiechnięci, zadowoleni i pozytywnie naenergetyzowani. Trochę rozdzieliłem te wątki, one się zepną, mam nadzieję, pod koniec szczęścia i sukcesu. Jeśli jednak sukces, czyli okej, odniesienie sukcesu nie musi się równać szczęściu, szczęście jest trochę w klasycznym rozumieniu przeze mnie niemożliwe, nieosiągalne. Jeśli jednak nastawiamy się na sukces w życiu, jeśli sukces jakiś, jakkolwiek go sobie zdefiniujemy, jest tym naszym celem w życiu, <clears throat> to myślę, że bardzo ważne jest, żeby dobrze zrozumieć, czym ten sukces tak naprawdę jest, co się z nim wiąże, jakie są jego koszta i przez co musimy przejść, żeby do tego sukcesu dotrzeć.